Cześć, dzisiaj chciałam Wam przedstawić moją opinię na temat szczoteczki Philips Sonicare dziewięć tysięcy. Jeśli zastanawiasz się nad jej zakupem, to posłuchaj mojej opinii. Generalnie byłam ze szczoteczki zadowolona, ale przez bardzo krótki czas, ponieważ już na samym początku jej używania zaczęły się problemy z baterią. Niby szczoteczka była naładowana do pełna, a szczoteczka alarmowała o niskim stanie baterii. Za jakiś czas ten problem zniknął i za parę miesięcy szczoteczka całkowicie padła. Zaczęła głośno buczeć oraz końcówka szczoteczki całkowicie przestała działać. Po szczoteczce za osiemset złotych spodziewałam się, że będzie ona działała minimum dwa lata, choć powinna działać zdecydowanie dłużej. A tymczasem szczoteczka działała niecały rok. Jeśli zastanawiacie się nad jej wyborem, polecam poczytać opinie innych modeli oraz wziąć pod uwagę również inne firmy.